Na dzisiejszej konferencji prasowej radni Koalicji Obywatelskiej Przemysław Górzny, Jacek Matecki i Tomasz Mikołajczak ujawnili, że prywatny przedsiębiorca kupił od Krajowego Ośrodka Wspierania Rolnictwa działkę, na której miały stanąć 3 z 8 planowanych budynków Gminnego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Kolejne dary napływają dla Ukrainy z Bawarii. To już czwarta dostawa najbardziej potrzebnych uchodźcom rzeczy. Dostawy koordynuje biuro posła Wiesława Szczepańskiego. Pierwsze ELO imienia rodu Leszczyńskich w Lesznie otrzymało tytuł Szkoły Przyjaznej i Zaangażowanej. Zajęło 29. miejsce w ogólnopolskim, a drugie w wielkopolskim rankingu szkół przyjaznych LGBTQ+. 28-latek z Leszna w wynajmowanym mieszkaniu urządził hodowlę marihuany. Teraz grozi mu do 3 lat więzienia. Spotkania kulturowo-podróżnicze i autorskie, wykład i koncert to wszystko propozycje Miejskiej Biblioteki Publicznej w Lesznie na najbliższe dni. 19 maja o godzinie 15 w przystanku Leszno odbędzie się spotkanie informacyjne dla osób ze społeczności ukraińskiej zainteresowanych emigracją do krajów Europy Zachodniej. Warto zarezerwować sobie czas i w ten weekend pojechać do Śmigla. Podczas 29 Dni Miasta wiele będzie się działo. Koncerty gwiazd, zabawy taneczne, wydarzenia sportowe oraz promocja rodzimych artystów. Na wydarzenia zapraszają władze miasta i radni Rady Miejskiej Śmigla. Przy plażach w Brennie i Cichowie Komunalny Związek Gmin Regionu Leszczyńskiego zorganizował zbiórkę odpadów pod hasłem Od segregacji nie ma wakacji. Każdy, kto wziął w niej udział, otrzymał roślinkę. Zainteresowanie mieszkańców Cichowa było bardzo duże. Wynikiem 5-3 dla Leszna zakończyło się spotkanie w hali Trapez GIMA Lepszy Futsal Leszno z Klireksem Chorzów.